Zabicie graczy 100 razy nie jest łatwym wyzwaniem, a szczególnie w challenge'u Lifesteal, którego podjąłem się dzisiaj z czterema moimi przyjaciółmi. Każdy z uciekających ma po dwa życia i jeśli uda im się zabić smoka przed tym, jak odpadną, to wygrają. Pragnę wspomnieć, że my jako łowcy nie mamy tym razem nieskończoność żyć i jeżeli skończą nam się wszystkie serca, to odpadamy z challenge'u.
Stoimy w miejscu, nie możemy się ruszać na 10 sekund.
5.
4.
No, no, no.
Go! Dobra, 10 sekund mamy.
Lecą.
Stoimy 10 sekund.
Mhm.
Zostało włączone, pip jest włączone.
Gdzie lecimy, panowie, w ogóle? Wioska, czy od razu ten portal próbujemy ich pozabijać?
Ja bym próbował znaleźć drewno, ja bym
Ja bym tą wioskę, ja.
Minęło!
drewno brał.
Dawajcie.
Biegniemy, dobra, robimy siekierki, czy ich bijemy z łapek?
Dobra, drewno, drewno, drewno.
Ja już tego awka biję.
Dobra, tak, no.
Ja pierdolę, laga miałem.
Z łapek, z łapek, dobra.
Przy golemie ich ubijać trzeba.
Idę ci pomóc, Kain.
Bijemy.
Ja
Zabiłem kogoś
Dobra.
mam dwa mieczyki, mam dwa
już.
Bijemy zwiernik, dawaj.
mieczyki.
No jest.
Dobra, szybko zabijamy.
Czekaj, ja tu chlastam chłopa po dupie.
Dobra.
Dobra, miecz szybko mam.
O, Czarek, ten miecz.
Masz?
Macie crafting? Macie crafting? Tam jest, dobra, widzę.
Gostek tu jest,
Jest.
Lecę do niego, lecę do niego.
gostek tu jest, gonię go. Gonię gostków dwóch.
Biegnę z tobą, Kainx. Dobra, biorę
Ej, to oni się
Zabiję.
tego.
nas biją.
Darek, Darek!
Golema będę bił, golema będę bił.
Daj go. Ładnie.
Pistację zaraz go zabiję.
Zabiję.
Ej, druga wioska jest! W drugą
Tak,
Nice.
stronę od spawna.
oni pobiegli tam właśnie,
Gdzie?
Druga wioska jest?
widzę ją. Tak.
Dobra, ja biegnę tam za pistacją, bo tylko jego tutaj widzę.
Dobra.
Filip ginie. Ile on ma HP?
Widzę.
No dostał 3 hity już z miecza.
Mogę nam zrobić 4 tarcze.
Rób.
Ej, tutaj są ludzie, biegniecie mi pomóc? Bo to jest już z tymi, z siekierkami są wszyscy.
Nie.
Idę
Jestem Darek.
Ja
Darek, idę Darek.
Jesteś Lonik?
tego Filipa dogonię już.
Dobra. Ej, rozdzielili się, dobra, którego biegniemy?
Mamy rok.
Tego Carlosa.
Tego, ten jest bliżej, ten jest bliżej. O nie.
Dostał panowie, bo miałem laga.
Leży, fajnie, dobra, mamy łóżko.
Dobrze.
Mam się kratek za nami.
Mamy łóżko, mamy łóżko.
Jestem.
Tam pobiegł Okrzyk, Okrzyk pobiegł w tamtą stronę.
Tak.
Ej, portal tam jest? Nie, to drzewo, okej, to nie portal. Tutaj jest dużo hejbali, zbierzmy wszystko, żeby oni nie mieli.
A do której wioski biegniecie?
Ja mam tutaj jednego typka. Spokojnie.
My jesteśmy w tej dalszej, w tej drugiej.
Tak, w tej dalszej.
O,
Sobie weź komenda.
Ej, wróć.
no, widzę was. Kogo trakujemy?
Ja bym...
Umarłem!
Jak?
No jak?
Jak?
No bo chłopie, kraftowałem tego.
To musimy...
To jeżdżamy go.
Kompas na krychę, kompas na krychę.
Jaki on ma nick? Aha.
Ej, Kostu, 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 Kainx, uważaj!
Ej, ginę!
Gdzie?
Dostał.
Idę wam pomóc, idę wam pomóc.
Dobra.
Kostu po dwóch hitach, Kostu po dwóch hitach siekiery.
Ja też pomóc. Kogo możemy...
Łódkę ma?
Ma...
Ma łódkę.
O dobrze,
Nie żyje.
Nice.
Zwierniś, pięknie.
Nice.
Ale go...
O, chlebek miał.
<laughs> My ubijamy golema.
Krycha, jaki on... Mam go, chodź.
Spaliłem go w lawie, spaliłem go w lawie!
To lecimy Kainx na niego.
On się w lawie pali, let's go!
Zabiłeś?
Jest! Zabiłem go w lawie!
Nice.
Dobrze.
O, i bana dostał już.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy w
Lecimy.
Ej, to Ace...
tamtą stronę.
Mam go.
Nie wiem.
Ej, dobra, dobra, pomagam, pomagam, pomagam.
Pomóż.
Idziemy, do kogo idziemy?
No, on kryta dostał chyba.
Jak wolisz.
Jestem trochę z tyłu.
Dobra, dobra, dobra. Dostanie zaraz, on chyba nie wie, gdzie, że jestem blisko.
Na szyję.
Na Okrzeja?
Dostał kryta!
Ładnie. Krócę go. Skoczył.
Do cave'a, do cave'a.
Zginął.
Żebyśmy się teraz tylko nie wywalili do nich,
Ładnie.
Gdzie on jest?
nie?
On zlogał.
Zlogał? O kurde, oby nas nie zabiło.
Oni się odradzają na pewno?
Mineshafta mamy. Żelazny kilof znalazłem.
Nice. Zwierniś, to ty poleć sobie z tym Zonikiem na jakiś typów pokilować szybko, a my w tym czasie ten.
Ja też polecę z nimi, bo ja mam tarczę po prostu i lecę z nimi.
Dobra, my z Darkiem zbieramy jakieś półsety może.
Mam dla ciebie tarczę też, Lonik, jak chcesz.
To jest 1.20, dobra. North.
O, chcą się bić? Nie. Chyba chcą.
Mam kobłęby.
O.
Ja też.
O, ale w dupę dostałem.
Dobra, ja będę bardziej po Minecrafcie łaził, żeby szukać może
Dobra, Darek, chyba już.
Dobra, Szymi się pali.
skrzynek.
Lonik, sam jesteś jak coś. Weź go dobij, ładnie.
Dobra, na lagu go dobiłem.
Nice.
Nie, wyżej masz Okrzeja.
Ej, chłopaki, bo taki pewien speedrunner, możecie kojarzyć, bo on ma Nikadux. On już jest 1000 kratek stąd.
No okej, bo oni uciekali na początku.
A jak to? Aha, bo pokazuje bloki bez kit. Szkoda tylko, że Lonik ten dostał tak to.
Ej, mam typa z tym, z półsetem w cave'ie.
Gdzie?
Ale on mnie ode mnie ucieka, a ma więcej
Obok ciebie?
Okej,
seta. Ja sobie wezmę od niego
Gdzie?
jest problem.
części.
Gdzie? Na dole?
No w tym cave'ie, w którym byliśmy.
Dobra, ja chyba GG.
O, woda.
Zabiję, zabiłem. I mam pół
Dobra, GG.
Nice.
seta więcej.
Ej, Kostu ma jedno życie, dobra, to git. Tylko uważaj, Czarek, nie? Bo wiemy, że mogą nas porobić.
Lawę mam.
Nice.
Co jest? Umarłem!
Nie mam jak ci zabrać tego.
Nie. Ej, tutaj nick jest jakiś. Widziałem.
Umarłem od lawy, nie mamy szans z lawą, nie?
Okrzy się, dobra, Okrzy się też jara. Ja też mam lawę, nie?
Nick?
Ty, kolejną wioskę mam.
Dobra, wbijam do tego.
I powiedz, jak wygląda tam.
Dzięki.
Jaki biom?
Widzę ich.
Soul Sand, czerwony biom. No i tyle, tak zamknięte trochę.
Dara.
3 diamenty mam.
Czarek? Nice.
Nie wiem.
No to ty zbierz i spal.
Możliwe, że to jest inna forteca trochę, bo skrzynki są kompletnie niezlutowane. Dobra, ta była zlutowana.
To jest enchant.
Ej, mam fortecę. Mam fortecę. I mam gościa, który jest z tej fortecy.
To ta moja pewnie. Gościa, nie mnie?
Są typy bez seta.
<laughs> Już chciałem logi.
Że jestem w zamkniętej fortecy, kainx, nie wiem jak za bardzo do
No serio, ja już lagać
Ej, ej!
ciebie iść.
Czarek! Są stalaktyty. Myślisz, że robimy pułapkę na Kosta i tego?
Uuu.
I resztę?
Ta, tylko czekaj, tylko przepalmy żelazo.
Zabiłem.
Dobra.
Dobrze, Kain.
Jeden leży.
Mi nie kradź.
No właśnie, zróbmy sety.
Kainx, jestem w strasznie zamkniętej fortecy, nie wiem jak przyjść do ciebie.
Moja forteca też jest strasznie zamknięta, to chyba jesteśmy w tej samej.
W tej samej jesteśmy, no 180 bloków jesteś.
Ja jestem zamknięty w stanie.
Znaczy miecza. Z tego? Enchant Looting 1? Pod speedruny bym mieli?
Koniec typa.
Po czym to się patrzyło, czy jest duży cave pode mną, C?
Wow.
Tak.
Zabiłem, zabiłem. Ładnie.
Nice.
Dobra.
Dobrze. Mówisz zamek na Hexalika?
Cześć, Darek.
Siodło. Cześć. Okej, co robimy?
Dobra, idziemy.
Kupuję się na...
I Spy!
Ej, co?
I Spy! To ma I Spy.
Co?
Dobra, do Overworlda trzeba pójść szybko.
To lecimy na nich.
Jak oni mają Ice Spy'a już? Kiedy oni zdobyli to wszystko?
Seed Crackera użyli, Seed Crackera użyli.
Ej, my nam ten, możemy sobie ogarnąć enchant, to będziemy mieli, myślę, więcej szans, tylko lapis będzie nam potrzebny. Zwiernis, jakbyś tam tepał.
Ale my zanim my zdążymy ogarnąć ten enchant, to oni już zdążą wejść do endu pewnie.
Potrzebujemy tylko skórę, tak naprawdę.
Ja mam jedną skórę.
Simply
Ej,
Ej, gostek!
użyli Seed Crackera.
Żelak!
żelak, mamy full żelaka, czekajcie, czekajcie.
Dawaj, dawaj!
Dobra, nawalamy go, nawalamy go.
Dostał, dostał.
Dostał! Boosty!
Kocham cię.
Dostał znowu.
Dawaj.
Boostniesz jeszcze raz?
Nie, nie sięgnę cię chyba.
Kupiłem się w Minecraft.
Ej, jak go zabijecie, to mogę tego seta sobie zarezerwować?
Mamy niecałego, ja mam żelazną banię.
Ja gonię ty... Zbierz łódkę, zbierz łódkę. On głupio zrobił, patrz.
No przecież Kost dopiero Iron Picka ma, no to nie byłoby szans, żeby oni
Dostał?
No.
znaleźli to.
Dostał, leży!
Nice! Dobra.
Nice.
Dobra, do Kosta dalej, do Kosta dalej.
Mhm.
Zbierz tego seta, zbierz tego seta.
Ja z Kainxem mamy kobłęby,
Jest.
Ja potrzebuję kogoś zabić, tylko że ja nie mogę się wkleić w kogoś tym itemem, bo ja mam 5 serc, nie?
mamy jedzenie, damy radę raczej.
Chodź do nas, Czarek, chodź do nas, Czarek.
Mhm.
Aha, ej, tu jest ten stronghold przy borderze, bo ja to mapę.
Dobra, leży.
Nice, nice.
I
Nice.
Dzień dobry, widzowie.
Dzień dobry.
439 klatek jeszcze.
Dobra, to wywalone.
Mogę już kogoś zabić?
No, zabij. Git.
Dobra. O, jeden mniej.
Zginął gostek.
O, uważaj.
Jednego mniej. O, water.
O, ja sobie tu respa ustawię.
Szymi i Kostu. Szymi i Kostu.
Jest kainx. Diamenty.
Dostał, o kurde. Pomocy.
Cofaj.
Pomagamy, pomagamy. Jest Szymi spadł, Szymi spadł.
Panowie przecież...
Dostał Szymi kryta.
Ej, a może... Lonik, może biegnijmy do niego, co?
Dostał.
Leży.
W dupie z tymi itemami.
Leży.
Lawę. Dobra, zamurowałem lawę.
Ładnie, padł. Kostu, gdzie jest Kostu?
Jest gejem.
Do lawy, do...
Jaki...
Nie, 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 bo się spali!
Tutaj jest, tutaj gdzieś.
Jezus, ty to masz łeb, Lonik!
Jest!
Ty to masz taki łeb! Ale mam skraftowane.
Niech on się zawróci najlepiej na ciebie.
No dobra.
Niech on się na mnie zawróci, no. Ja mam beda niedaleko. Zara? Zawrócił się.
No bo my tutaj sobie obydwoje stawialiśmy.
Dostał. Dostał.
Lec! Pa! No do mnie leci!
No, knoknę cię. Nie tak, Czarek, ty.
Nie, kompas mam pod... Boże, co robi?
Ej, jaki skin ma Kosu teraz ustawiony?
No chłop, to myśli, że jest dreamem. Sorry.
Ej, kogo wy gonicie w ogóle,
Dostał,
Nie, on się bije z
Kostu?
poleciał.
nami.
Dostał Kosta.
Poleciał na dół. Nice.
Creeper.
Dostał.
O.
Dostał.
Perłę wycykał.
Dostał.
Niech padnie, bij się go!
Kurde.
Kurde, perła go wycykała.
Darek, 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 do prawej, do prawej!
Nie robił tego. No, kto mi ich zniszczył?
Ale co?
No,
Fanboy.
Aha, Kamboy mi zniszczył.
A Kamboy mnie nie obchodzi, on nie ma seta przecież.
Kamboy do ciebie spływał.
Kosta jak zniszczymy, to już jest GG, bo on ma pół diaksa i jedno życie.
Tak.
Ja bym go zabił sobie.
Dobra, weź.
Kosta musimy zniszczyć.
Nie, dobra, idziemy na nich, idziemy na nich tylko.
Na Kosta, na Kosta.
Tak.
Darek, knokniesz mnie?
Masz kobłęby na pasku? Obróci się.
Dostał. Jest kołebie okrzej.
Dostał.
Dobra, Oksy ginie.
Mało mam.
Idę, idę.
Pomóż, mam dwa.
Palę strefie.
Dostałem. Loa mam, ginę, ginę, ginę.
Oksy pokrycie, oksy pokrycie.
Spadłem, padłem, padłem.
Kurde.
Mam twoje itemy, mam twoje itemy.
O, Czarek,
Gdzie oni są?
No bo ktoś mnie uderzył chłopie z siekiery.
co z nim? A, dobra, mam one diamond.
Ej, mam blaze rody. Jezu, łóżka wszędzie pozabierali, nie?
Dobra. Dostał? Ja pierdzielę.
Chodź.
Z łuku do mnie nawala tryhard.
Dobrze.
Dostał kryta? Ja mam loa bardzo, mam dwa serca, dobra.
Dostałeś kryta?
Walę go.
Ej, co jest? Kostu mnie dobił.
Nie.
Czarek, cofnij się, jak jesteś sam.
Czarek, gdzie ty byłeś?
No przecież ja mówię ci, że mam loa.
Nie słyszałem. Mnie we dwóch w szczypce
No.
Ale mówił, no.
wzięli.
Ej, widzę, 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 kainx, jestem tutaj na prawo.
Chodźcie do mnie.
Nice.
Chodź. Chodźcie do mnie, po niej mam loa, pójdziemy.
Nie nice, bo za zero. Perłę cyknął.
Perłę cyka.
On chyba do Kosta idzie. Zaraz, dawaj Zviernis, lecimy.
Oni mnie teraz nie chcą zostawić. Panowie, chcecie mi pomóc? Bo ja mam jedno serce.
Dostał bombę? Nie, nie zrobił Watera.
Ja płynę w twoją stronę, tylko że ja z samą łapką płynę, nie?
Zostawili mnie.
Kainx, plecy, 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 plecy!
Watera nie zrobił. Wiem.
Dobra.
Ja
Mam trochę itemów, mam trochę
Ładnie.
Dostał.
itemów.
Zostawcie itemy, ja je podniosę i będę miał.
Leży.
Nice. Zbieraj itemy, zbieraj itemy.
Biorę itemy, biorę itemy.
Wiesz, mogę ci twoje jeszcze rzucić.
Dobra, mam full seta, mam full seta, mam dwa gapy.
Ej, z prawej ktoś nabiega. Lonik.
Zwiernis, strzel do nich z łuku. Strzel do nich z łuku.
Lonik, Lonik, Lonik!
Strzel, Zviernis, strzel do nich, Zviernis, strzel.
No, dobra, u góry są.
Dobra.
Dostał jeden.
Dostał.
Jest, proszę!
Lonik kroki.
Panowie, wy w trójkę wpadliście w kobłęby?
Dawajcie!
Zabiję go.
Dawaj, Czarek, dawaj!
Dobra, bieg. Ej, Lonik, Lonik, ja ci rzucę
Darek, SK. Stop.
Jedźcie.
rzeczy, żeby ci dać.
Dobra.
Dostał.
Darek, chodź.
Dostał.
A seta chyba nie wiem, czy ci dać, Czarek, bo ty i tak jesteś na hita, nie?
No teraz tak, bo muszę się zregenerować.
Dostał, les!
Ej, czekajcie.
Dobrze!
Zabiliście.
Jest!
Nice, nice, nice.
O, nice.
Nice.
Dajcie mi z niego itemy.
Mamy to.
Chodźcie, czekajcie, zbierajcie, spokojnie, zbierajmy.
Teraz to ładnie poczyściliśmy.
Ej, daj.
Ej, Zviernis, teraz daj moje itemy. Ma ktoś jakieś zapasowe wiaderko, bo nie mam.
A co? I o co chodzi z tym pierwszą częścią, what?
To weź najpierw ty się Kainx zenchantuj, ja będę patrzył, czy wiesz.
Bo to na plecem się trzyma i...
Ale fajnie, tak wiesz, Zviernis i Kainx takie old school duo.
A my jeszcze stary ten.
Znowu duo.
My jeszcze nigdy nie graliśmy teamowo w żadnym challenge'u. Idziemy.
O. Aha, bo my ty chcesz... Ej, czekaj.
No może w liście się nie da, geniuszu.
No właśnie zapomniałem. Weź postaw jakiś normalny blok.
Terepcha, pro.
Czekajcie, bo dwóch emerytów próbuje.
<laughs> Do netheru wejść. <laughs> O?
Oho!
Lukson wrzuci muzyki Tobiasza na bity, no.
Oho! Bartek, patrz to!
Aha, ty! <laughs>
30 bloków.
Kogo macie?
No przed nami!
O nie!
Ej, skrócę go. Wioska kolejna.
Biedny! <laughs> Leży.
Ta, niebieska.
Idziemy na Hashidaja?
Bierz to.
Tak, tak.
Nutkę weź.
Ale aduux w ogóle w miejscu stoi. Mi się wydaje, że on teraz...
Nie nasz problem. Wow!
Kainx, masz downa.
Co Kainx zrobił?
Nie gadaj, że przeżyłeś?
Nie.
Nie, nie przeżył.
Nie.
Nie.
Co ty zrobiłeś?
Ale masz Kainx web. Jak ty, Kainx, czy ty się chciałeś speedbridge'ować nad lawą?
Kompas mi się otworzył. <laughs> Scroll mi zjechał.
Dobra, no to ja jednak chyba nie biegnę do Aduxa, co?
Szarek jest za nami.
Ej, tu jest gość w secie całym żelazem, biegnę na nie. Dwóch! Dwóch tutaj mamy.
Darek,
Trzech nawet, ej, trzech!
Czek!
Chodźcie, chodźcie.
Czekaj, widzę.
Lawa. Zdechłem.
Nie, nie skakuj tam. Co jest? Oni mają kuszę!
Nie! Łotera mnie
O nie.
Dobra, nie.
Panowie.
Ty, no to jestem solo, jestem solo. Uciekam.
A mi się nie wydaje, żeby oni w netherze byli.
masz jakieś itemy dla mnie?
Totalnie nie.
Może się rozdzielą i jednego z nich zabijemy.
A jakby co, ja już mam pałki.
Tak? Jesteś w Netherze już?
Tutaj Lonik umarł.
Ej, tu itemy zostawili, to może nas nie wiedzieli.
Masz itemy, no.
Co tam całego?
Ja w takim cave'ie zginąłem.
Tutaj są jego itemy wszystkie!
Idziemy, idę, idę.
Wszystkie?
Halonik, ale ty miałeś stuff. Darek, uwaga.
Portal robią! Widzą mnie chyba.
Portal robią, portal robią.
Jak pojawiam się mi jakoś przed mordą, to się
Nie
Idą na nas.
zesram.
bijmy się, nie bijmy się. Chodź, chodź, chodź.
Dostałem bombę.
Pomyślałem, że ten. Pomyślałem, że my ten. Mamy trapa na nich.
My bejtujemy jak coś, chłopaki. Ich.
Ty... O, ej, mam portal, dobra, mam portal. Znalazłem jakiś...
Nie oddalaj się. Oni na mnie lecą, wszyscy.
Dobra.
Knokują się.
Dobra. Ale błąd zrobił.
Aduux ma treżera.
Zabiłem.
Dobrze.
Nice.
Dobra, wracam do Overworldu. Nie swoim portalem, więc nie wiem.
Wow! Ej, czemu nie mówisz, Czarek?
Okrzeja ze sobą.
Mówisz, że wszyscy są na tobie.
No bo byli, ale się odwrócili. Mam okrzeja na sobie.
Dostał?
Zniszcz tu jakieś łóżko.
W wódce. W wódce mam okrzeja.
Dobra, do kogo biec?
Plecy mam.
Kainx 300 kratek, biegnę do ciebie.
Zabijam. Leży, zabijem. Nice. Drugi jest.
Nie, umrę, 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 umrę.
Nie umieraj.
Dobra, biegnę do Czarka tak to.
Ej, to tak naprawdę dwójka z czterech już leży tak mocno.
Czarek 200 kratek, Czarek 200 kratek jestem.
Nie, Czarek oddala się ode mnie. Jakby Czarek zawrócił, to by...
Czarek, jak cię zobaczę, to od razu będę strzelał do niego, tylko unikaj moich strzał tak to.
Wytrzymaj chwilę. Harp tu jest.
Oni po Lonik, na prawo są itemy.
Ale...
Na prawo są itemy, idź po te itemy, Lonik.
Już to mają.
Musisz na west jakoś.
Mam jedno serce.
O, no to dupa.
Widzę.
Mam jedno serce, on jest dosłownie blok za mną. No i umarłem.
O, Kainx, widzę cię, Kainx, widzę cię.
On ma loła, o, ten gościu ma super loła.
Busnę cię, busnę cię, busnę cię.
Ja już nie mam co, ja jestem 1500 kratek od was, nie?
Puść mnie.
O.
O Jezu.
Kainx, w wodzie byłby 3 razy lepszy ten boost.
Nie. Ginę. Kurde, nic nie miałem.
Ja już nie ma sensu.
Ginę.
O, w dupę, Kainx.
Perłę sykam.
Masz... Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Jakbyśmy się wszyscy
Żyję.
Panowie, to wy teraz musicie do mnie dotrzeć, nie?
sfokusowali na...
Bo ja mam chyba najlepsze itemy z nas wszystkich, jak oni mnie trzech typa.
Lecę do ciebie, mam 1300 kratek, zaraz tam będę.
Emilowski jest na plecach.
Będę ginął.
Zaraz tam będę, mam 1300 kratek.
Zginąłem, kurde. Ej, czy mam zezwolenie na zniszczenie łóżka na tym?
Ja nie mam nawet bloków.
Nad Strongholdem?
Tak.
Dobra.
Muszę w prostej linii lecieć cały czas.
Utopiłem się, jestem na respie. Darek, cześć.
Cześć.
Widzę jednego, widzę jednego.
Darek, mam Kampala. Myślisz, że damy radę go spróbować?
Robię siekierkę, lecę już.
Darek.
Gdzie jesteś? Jestem przy portalu w wiosce. Dobra, widzę cię.
O, tutaj, rzuć mi siekierę, rzuć mi siekierę, rzuć mi siekierę.
Chodź, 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 chodź. Masz.
Cholera, dwóch mam, dwóch mam.
Daj go. Razem damy radę.
Dostał.
Chłopaki, jakie kordy?
Resp. Dawaj.
Dostał.
Aha.
Ładnie.
Leży, jest!
Jest, jest, jest.
Jezu, ja się nie chcę...
Zbiera jedzenie. On jest full diamentowy, jak go zabijemy.
Jesteście za nami, nie ma nikogo z nami.
Ja lecę, lecę do was.
Ja mam 70 kratek, ale mam...
Ale Kainx, ja myślę, wbijamy się w niego?
Ja mam 250.
Darek, łódkę masz?
Nie.
Kurde.
Drewno mam.
Ej, a on przed wami ucieka?
Ja mam.
On przed wami
Tak.
Ucieka przed nami.
ucieka? W jaką stronę biegnie?
W stronę southeast.
South.
Southeast.
Nie. Za sekundę będziemy.
Widzę cię, Czarek.
Dopiero w świerku jesteście?
Ej, dobra.
Ej, jesteś tu, Czarek!
Dostał kryta?
No tak, no bo...
Dostał.
No,
Dostał drugiego.
mówię przecież o tym, nie?
Dostał trzeciego. Czwartego. Łódkę mu. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Dostał raz.
Ładuj w niego. Jest po czterech krytach.
Wpadłem do wody.
Tak.
Nie ma łódki. Zebrałem łódkę. Nie ma łódki. Dostał. Nie, Czarek, teraz nie dajesz.
Osioł, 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 osioł.
Gapa zjadł, gapa zjadł, będzie się bił. Dostał.
Dostał hita kolejnego.
Kolejny hit.
Skracam go od drugiej strony.
Jak on się wkopie, to ja nie mam kilofa teraz.
Nie, to
Wkopuje się, wkopuje się!
Nie daj mu.
Ej, bo nikt nie jest
Nice, Dobra, no to
Side spy, a side spy.
A, no to lecimy na Duksa w takim razie.
zmieniamy plan, lecimy do nich, dawajcie.
No, drewnianym
W dół się! O, w dupę!
Zernić, idę.
Dobra, nie ma moich itemów. Spadłem do niego do kratki i trzy serca mi zostały, ale lawem, nie ma moich itemów na pewno. Ja w nikogo nie wierzę.
Dawaj!
No co?
Klikajcie tu łóżko.
Gdzie jest Adux? Czy się wkopałeś tam już?
Nie, on jest na zewnątrz.
Ej, tutaj, tu jest kopka, Kainx.
Tu też jest kopka. Dobra, dawaj.
Rozlała się.
Oni tu są?
Gdzie są?
Tu są, Jesteśmy na Strongholdzie.
Jest, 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 Okrzej! Już Felin busy diaksowe. Nie widzą nas, nie widzą nas, nie widzą nas.
Lonik,
Ej, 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 bo ja mam...
Dostał.
Dobra, nice.
Dawaj.
Ja...
Perła.
Nie, padnie, nie padł. Perina, Perina, Darek, plecy!
Żyje. Lecę za Okrzejem.
Perin Watera robi. Watera zrobi Perin.
Dobra, gońcie Felina, lecę za Okrzejem.
Odwróć się. Perin na loła.
Okrzej zjadł gapa.
Perin też.
Dobra.
Pomóżcie.
Ja jestem sam na Okrzeju, jestem sam na Okrzeju.
Biegnę, biegnę, biegnę.
End.
Będzie są, będzie są.
Są w endzie jakby.
Pomagam, pomagam, pomagam!
Ubijmy, ubijmy go.
Na hita jest, na hita jest.
Bus, bus, bus!
No, teraz
Jeszcze jeden.
Dobrze, do... Ej, Okrzej. Ej, nie mam jak wyjść, nie mam jak wyjść! Wody mi ktoś daj. Dobra, wyszedłem już. Perła kolejna.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Do lawy skaczę! Skoczę do lawy.
Felin się spalił!
Dobra.
Ej, Okrzej, Okrzej, Okrzej. Ej, ja mam półtora serca, dajcie mi cokolwiek.
Gdzie jest Okrzej?
Ej, mamy mało czasu. Mało czasu mamy.
Dobra, to ja wbiegam, ja wbijam, ja mam nic. Jest trap!
Jest, co jest?
Zablokuję go, zablokuję go. Lawę wylali. No ja umarłem. Ale ona się resetuje tak jakby.
Okrzej tam jest na zewnątrz.
Ja ci mogę dać trzy deski.
Ale to jest ten trap, czy nie ma?
Jest! Jest, ale oni kampią na moście, oni kampią na moście, oni kampią na moście, ale ten trap się do góry idzie tak jakby.
Chodź mi Hunger Reseta zrobisz.
Wbijaj się normalnie na spokojnie, tylko że na tym moście czekają, ale oni nie umieją, bo oni wędkami to robią. Ja mam dwa serca, jak ja tam jeszcze raz wejdę? Czekajcie, ja mam plan.
Darek, masz jedzenie?
No to dużo nie zrobiłem.
Nie, mam trzy surowego.
Macie wiadro wody? Macie wiadro wody?
Mam.
Dajcie mi wiadro wody, dajcie mi wiadro wody.
Dawaj.
Zróbmy nieskończone źródełko.
Masz, Czarek.
Postawiłem tam.
Idziemy?
Postawiłem tam wodę.
Możemy
Możecie wbijać? Ta woda jest, zabrali tą wodę, ale normalnie zamiast lawy jest teraz ten. Jestem zeliminowany. Nie mogę już wbijać.
Idziemy. Idziemy?
Dobra.
To jest chyba jedna szansa.
Powinienem serce ciągle?
Musimy wbijać.
Musimy spróbować.
3, 4. Mostem, dawajcie.
Aha.
Biegniemy.
Jezus, dobra, nie spaliłem się.
Są tu, są tu, są tu, chodźcie, chodźcie.
Strzelałem,
Chodźcie.
Chyba.
Dostał.
Ej, smok umiera!
Smok umiera. Ładnie.
Dostał kryta.
Okrzej pada, okrzej pada! Dwa kryty dostał. On ma samego żelaka.
Ej, Adux, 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 Adux!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Pomocy!
Hashidaj, zginąłem.
Pomocy z okrzejem potrzebuję.
O, dobra, zginąłem też.
Daj mi, żebym miał trzy
No nie.
Hashidai ma fajerkę jak coś.
Po nas.
Dobra, GG.
Muszę do portalu wejść, do portalu muszę wejść.
Pograli.
Ale ich jest czterech.
Ale ja mam to gdzieś! Dawaj, Darek, dawaj, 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 cokolwiek.
GG.
Biegniemy!
Nie, lecimy!
No i GG.
Ajajaj. No i pograli.